Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Jacek Winkel i zapraszam do prezentacji biznesowo-produktowej firmy Colway. Proszę Państwa, firma Colway została założona w roku dwa tysiące czwartym przez pana Maurycego Turka Jarosława Zycha w formie spółki jawnej. Otóż, co to znaczy? Jest to całkowite przeciwieństwo y, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. W spółce jawnej obydwaj panowie pozostawiają do dyspozycji firmy cały swój prywatny majątek. <laughs> W sytuacjach spornych między swoimi współpracownikami czy też klientami. Nie muszę nadmieniać, że jeszcze takowa sytuacja w historii firmy nigdy nie nastąpiła. Firma Colway jest wyłącznym dystrybutorem unikalnych na skalę światową i opatentowanych produktów kolagenowych wynalezionych i produkowanych jedynie w Polsce, proszę Państwa. Firma posiada innowacyjny, wręcz fenomenalny system zarabiania pieniędzy. Jest już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy osób zarejestrowanych w sieci konsumenckiej z prawem do dystrybucji i znacznych rabatów. Uczestnicy sieci Colway zarobili przez ostatnie lata ponad sto milionów złotych. Firma ma przedstawicielstwa handlowe w kilku krajach, a rynek konsumentów w kilkudziesięciu krajach świata. Każdy może czerpać profity z monopolu Colway, a nawet z eksportu produktów. Firma Colway jest najbardziej przyjazną firmą dla swoich współpracowników. Oto dlaczego. Tutaj przerwę na moment i skieruję swoje słowa do osób, które działają w firmach M L M. Proszę zwrócić uwagę na to, co za chwilę powiem. Brak pakietów startowych. Chyba nie trzeba tego komentować. Brak opłat inicjacyjnych, no tym bardziej. Brak konieczności realizowania regularnych zamówień, no bolączka każdej firmy M L M. Niezmienność osiągniętego rabatu, wsparcie i szkolenia tylko wówczas, gdy ktoś chce z nich korzystać. Firma Colway jest w stu procentach firmą polską, promuje polski produkt, będący absolutnym fenomenem w skali światowej. Jest to sensacyjny wynalazek Polskiej Szkoły Biochemii Białek, znany na świecie jako polski eliksir młodości, czyli kolagen naturalny. Nasz produkt uderza w przyczyny, przyczyny, a nie skutki starzenia się skóry i innych organów. Na całe lata zatrzymuje proces powstawania nowych zmarszczek i w znacznym stopniu redukuje istniejące. Doprowadza do odnowy biologicznej większości ludzkich organów. Colway ma dwa przepisy, proszę Państwa, na piękno i zdrowie oraz na sukces finansowy. Teraz zajmiemy się tym pierwszym. Zaczniemy od piękna i zdrowia. Co to właściwie jest ten kolagen, by trzeba zacząć od tego pytania. Otóż życie jest formą istnienia białka, jak śpiewali skaldowie. Zapomnieli tylko wspomnieć, że najważniejszy z tych białek jest właśnie kolagen. A kolagen, proszę Państwa, to białko młodości.
Zdziwieni Państwo? No właśnie. Otóż kolagen jest najważniejszym białkiem ludzkiego organizmu. Jest składnikiem większości naszych organów, od włosów, poprzez skórę, gałki oczne, wątrobę, płuca, serce, kości, paznokcie, żyły, tkankę łączną i tak dalej, i tak dalej. Od jego kondycji, proszę Państwa, zależy zdrowie, wygląd i nasze życie. Przykładowy skład organizmu ludzkiego. Jak widać, większość naszego organizmu to woda. Od kilku do kilkunastu procent organizmu to tłuszcze, reszta to białka, gdzie większość z tych białek to właśnie kolagen. Tutaj mamy przykładowe postacie kolagenu w organizmie. Tak wyglądają włókna kolagenowe pod naszą skórą i będące jednocześnie budulcem naszej skóry. Mamy jednak jeden podstawowy, proszę Państwa, problem. Kolagen, który powstaje w naszych komórkach, nie jest nam dany raz na zawsze. Niestety, podlega w organizmie nieustannej wymianie. Najszybciej jest wymieniany w wątrobie, najdłużej wymiana trwa w kościach. W ciągu roku w całym organizmie wymieniane jest trzy kilogramy kolagenu. Niestety, nie dzieje się to jednak bezkarnie. Do mniej więcej dwudziestego piątego roku życia bilans wymiany kolagenu jest zrównoważony. Po tym okresie, jak widać ze schematu, bilans pomału ulega zminusowaniu. Organizm zaczyna więcej wydalać zużytego kolagenu niż produkować nowego. Z roku na rok coraz mniej i coraz mniej. I to jest właśnie nasz poważny problem. Czym to skutkuje? No cóż, wszyscy wiemy. Zmarszczki. Tutaj mamy przykład. Po lewej stronie piękna młoda skóra, a po drugiej, no niestety już stara skóra tak wygląda, pomarszczona. No to zrozumiałe. Proszę Państwa, celulitis. Macie też przykłady normalnej skóry i skóry zaatakowanej przez celulit. Tak to niestety wygląda. Z lewej jest celulit, z prawej piękna skóra. No proszę Państwa, to jest problem, no ewidentny problem y, cywilizacyjny, żylaki. Oraz, to również jest problem cywilizacyjny, ubytki mazi stawowej, zapalenia stawów, bóle kręgosłupa, proszę Państwa, no któż na to nie cierpi? No, panowie, skutkiem niedoboru kolagenu jest również łysienie oraz wiele innych schorzeń, których byśmy nie podejrzewali, że są skutkiem niedoboru kolagenu. Tutaj mamy właśnie wygląd i kondycję naszej skóry zależy głównie od jakości sieci kolagenowej. Mamy właśnie tutaj obraz zniszczonej skóry po lewej, raczej tkanki kolagenowej, a tutaj młodej, znakomicie zbudowanej tkanki kolagenowej. Tak to właśnie wygląda. Tak więc jak chcesz wyglądać za dziesięć lat? Wybór jest chyba oczywisty. Ale czy jest to na to jakaś rada? I czy można temu wszystkiemu zapobiec? <clears throat> Otóż, proszę Państwa, oczywiście, że tak. I tu z pomocą przychodzi firma Colway.
Hmm, no cóż. Dlaczego Colway? Bo firma dysponuje jedynym produktem kolagenowym na świecie, pomagającym w znacznym stopniu likwidować przyczyny, a nie skutki starzenia się naszej skóry i całego organizmu. Jest to najprawdziwszy eliksir młodości. I do tego jest to wyrób polski, chroniony międzynarodowym prawem patentowym. Przedstawiam Państwu kolagen naturalny, żywe, aktywne biologicznie białko, najbardziej naturalny z kosmetyków świata. Jak powstaje? Otóż kolagen, kolagen znany był w kosmetologii już od dawna. Przez wiele, wiele lat produkowany był ze skór cielęcych. Jednakże nie było to żywe białko biologicznie. Poza tym zakazano jego używania po wykryciu choroby szalonych krów. Co zrozumiałe. Na rynku ukazują się również wyroby kolagenowe pochodzenia roślinnego. Są to jednak kolageny tylko z chwytliwej marketingowo nazwy. Nie mają nic wspólnego z żywym biologicznie białkiem. Dopiero kilka lat temu udało się jedynie polskim biochemikom wyizolować i przechowywać poza organizmem dawcy żywe biologicznie białko kolagenowe. Zachowuje ono budowę tak zwanej trójhelisy złożonej z aminokwasów i peptydów. Pozyskuje się go ze skór ryb tołpyg. Zaskakujące jest tu duże podobieństwo budowy białka rybiego i ludzkiego. Dzięki temu możliwe są tak fantastyczne rezultaty jego działania na naszą skórę i inne organy. A na czym polega fenomen jego działania? No cóż, no teraz będzie trochę trudniejsze. Tak w przybliżeniu wygląda budowa naszej skóry. Jak widzą Państwo, na samym wierzchu mamy naskórek, skórę właściwą, warstwę, warstwę podskórną. W skórze właściwej znajdują się włókna kolagenu oraz naczynia krwionośne. W skórze właściwej znajdują się również komórki o nazwie fibroblasty, produkujące nasz kolagen organiczny. W kontakcie ze skórą nasz aktywnie biologiczny, biologicznie kolagen naturalny jako jedyny na świecie rozpada się na peptydy i aminokwasy o rozmiarach umożliwiających pokonanie bariery naskórka i wejście do głębszych warstw skóry, tam gdzie powstaje kolagen ludzki, pobudzając nasze komórki, owe fibroblasty, do zwiększonej lub ponownej produkcji naszego organicznego kolagenu. Tutaj mamy właśnie przykład tego peptydy. To, o czym mówiłem, i wolne aminokwasy docierają w okolice komórek produkujących kolagen, owych, owych fibroblastów. Po prawej komórki zostają pobudzone do zwiększonej produkcji macierzystego kolagenu. Jeszcze raz powtórzę, nasz produkt pobudza do zwiększonej lub ponownej produkcji ludzkiego organicznego kolagenu. Kolagen naturalny uderza więc, jak już wspominałem, w przyczyny, a nie skutki starzenia się naszej skóry. Dotyczy to również organów wewnętrznych dzięki zażywaniu doustnemu kapsułek z kolagenem o nazwie Kolwita, no o czym wspomnę później.
I tu tkwi fenomen działania kolagenu naturalnego firmy Colway. Szok? Niedowierzanie? No, a jednak. Nikt inny na świecie nie dysponuje kolagenem zachowującym poza żywym organizmem postać żywej trójhelisy. Jest to zamknięty jak dżin w butelce kolagen o masie tak niskiej, by przenikał przez naskórek i stymulował produkcję naszego, naszego organicznego kolagenu. Jest już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy stałych użytkowników, proszę Państwa. No, <laughs> no właśnie, dlaczego? Dlaczego perspektywicznie należy podejść do tego produktu? Otóż dlatego, że kolagen naturalny na całe lata zatrzymuje proces powstawania nowych zmarszczek oraz powstrzymuje nadmierną degradację naszych organów wewnętrznych, czyli przywraca i długo utrzymuje naszą młodość. Jeszcze raz wspomnę, Colway ma dwa przepisy na piękno i zdrowie i na sukces. Przedstawię Państwu teraz pokrótce produkty kolagenowe. Otóż produkty firmy dzielą się na trzy grupy. Kolagen naturalny, czyli lokomotywy serii produktów Colway i wizytówka firmy, serię kosmetyczną Colway, czyli po produkty ponadstandardowe z najlepszych komponentów powstałe na bazie kolagenu, no i oczywiście Colvita, unikalny w skali światowej suplement diety, liofilizowany kolagen w postaci kapsułek. Zaczniemy od kolagenu naturalnego. Sensacyjny wynalazek Polskiej Szkoły Biochemii Białek, jak wspominałem, najskuteczniejszy preparat przeciw powstawaniu zmarszczek. Posiadamy trzy stopnie pigmentacji: platinum, silver i grafit. Proszę Państwa, kosmetyk, kosmetyki firmy Colway. Krem na dzień. Otóż zbudowany jest, a raczej w skład jego wchodzi Matrixyl. Jest to prokolagen, który pobudza procesy odnowy, skutecznie zmniejsza zmarszczki, kolagen głęboko i intensywnie regeneruje, aloes nawilża, łagodzi, noni odżywia, witalizuje, centella azjatycka pobudza regenerację, a witamina E neutralizuje wolne rodniki, zaś olej ryżowy natłuszcza i odżywia. Następnym produktem jest krem na noc. Bardzo podobne składniki, bardzo podobne działanie, aczkolwiek dodana jest melissa, która jeszcze dodatkowo oczyszcza skórę. Proszę Państwa, eliksir pod oczy. Firma Colway, w odróżnieniu do innych firm produkujących kosmetyki na świecie, jest zwolniona z obowiązku produkcji tego specyfiku, a jednak, a jednak go produkuje.
Otóż działanie eliksiru pod oczy objawia się tym, że efektywnie chroni przed wczesnym starzeniem się skóry wokół oczu, nawilża, wygładza i ujędrnia, łagodzi cienie oraz obrzęki, nadaje blask i uczucie wyjątkowej świeżości, rewitalizuje, odbudowuje naskórek. Preparat bogaty jest w kolagen, taki produkt Moist dwadzieścia cztery, który jest wyciągiem z pustynnej rośliny, zdolny zapewnić intensywne nawilżanie skóry, odczuwalne przez dwadzieścia cztery godziny i nasyca, nasycenie jej aktywnymi związkami potasu. Oczywiście w skład kosmetyków wchodzi tonik, oparty na kolagenie, olesie noni. Proszę Państwa, peeling. Składnikiem peelingu jest tutaj mielony koralowiec. Chciałem dodać, że wszystkie produkty firmy Colway, Colway są oparte na produktach tylko pochodzenia naturalnego. Proszę Państwa, to jest fenomenalny produkt, produkt żel do mycia. Ponieważ chciałbym wspomnieć, że wszystkie produkty, których używamy na co dzień do mycia, zarówno naczyń, maszyn, samochodów, naszej skóry, w trakcie kąpieli, mycia, no jakiegokolwiek, zawierają produkt o nazwie S L S. Jest to produkt, który doskonale zmywa, ale jednocześnie dla naszej skóry jest kancerogenny. Nasz produkt jest pozbawiony tego S L S-u, tego specyfiku, dzięki czemu może być stosowany nawet u niemowląt. No, serum wyszczuplające to jest, proszę Państwa, <laughs> serum wyszczuplające do ciała to wielki hit sektora wellness. Jest rodzajem ekstra balsamu o zapachu i barwie cappuccino. Dermokosmetyk ten stworzono do walki z celulitem. Przyczynia się do redukcji masy ciała, nie idącej w kilogramy, ale mierzalnej, redukcji obwodu ud i pośladków, redukcji widoczności skórki pomarańczowej, realnym zmniejszeniem widoczności pajączków, znacznej poprawie nawilżenia, gęstości i elastyczności skóry. Jeszcze raz powtórzę, zwalcza celulit. No proszę Państwa, i dotarliśmy do fenomenalnego produktu firmy Colway, Colvity. Colvita to jest suplement diety w postaci kapsułek i naturalny kosmetyk o sensacyjnych właściwościach. Unikalny na skalę światową kompleks liofilizatu czystego kolagenu, ekstraktu alg morskich i bioprzyswajalnej witaminy E. Colvita jako suplement diety to całkowicie nowe podejście do problemu dbałości o tkanki zbudowane z kolagenu. Dzięki suplementacji Colvitą skóra staje się gładsza i bardziej miękka, promienieje blaskiem, jest świetnie nawilżona, a pielęgnowana jednocześnie żelem kolagenowym i jego pochodnymi od zewnątrz staje się także znacznie młodsza.
Znakomite efekty suplementacji Colvitą dotyczą również organów wewnętrznych, stawów, kręgosłupa, żył, włosów, a co za tym idzie ich odrastania, oczu, paznokci i tak dalej, i tak dalej. Trudno przecenić efekty działania kolagenu naturalnego i suplementu diety, yy, Colvity. Poniżej przedstawię niektóre dobroczynne właściwości, które przez lata zaobserwowali badacze i konsumenci. Zapewniam, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Każdy <laughs> ma z czymś problemy. Oto one. Otóż kolagen tworzy na powierzchni skóry właściwej film zatrzymujący wodę, uelastycznia i zmiękcza naskórek, wygładza mniejsze i istniejące, i istniejące zmarszczki tak zwane starcze, likwiduje całkowicie zmarszczki tak zwane suche, ujędrnia i nawilża skórę, wspomaga likwidowanie trądziku młodzieńczego, różowatego, wspomaga leczenie celulitu, rewelacyjnie likwiduje skutki ukąszeń i użądleń przez owady, rewelacyjnie likwiduje skutki drobnych oparzeń, otarć, stłuczeń, rewelacyjnie likwiduje odparzenia, zasinienia, zaczątki odleżyn, no to dla osób leżących w szpitalach to jest bardzo pomocny specyfik. Likwiduje objawy większości schorzeń paznokci, w tym grzybicy, regeneruje i wzmacnia włosy, zatrzymuje proces siwienia. No. Wspomaga obronę immunologiczną narządów rocznych, likwiduje ostrogę piętową, spłyca bruzdy trapezowe, niweluje skór zaskórniaki, leczy twardzinę układową, rozjaśnia plamy starcze i znamiona barwnikowe. No dla starszych osób znakomity specyfik. Przynosi ulgę w nerwobólach i przewlekłym zapaleniu kości. Obniża odczynnowość skóry. Przyspiesza spalanie kwasu mlekowego w mięśniach. Panowie i panie sportowcy. Wspomaga leczenie żylaków, w tym hemoroidów. Zmiękcza brzegi starych blizn, wygładza blizny nowe. Wspomaga leczenie skóry alergicznej. Zapobiega rozstępom. Koi bóle kostne, stawowe, artretyczne, reumatyczne. Spowalnia zrzeszotnienie kości w początkach osteoporozy. Likwiduje obrzęki. Likwiduje zmiany zapalne skóry. Hamuje rozszerzanie naczyń włosowatych tak i pajączków. Likwiduje zmiany troficzne. Stanowi profilaktykę dla jednego z najzłośliwszych nowotworów czerniaka i nie tylko. Przyspiesza rehabilitację po złamaniach, skręceniach, po porodzie. Nakładany na powieki poprawia wzrok, regeneruje błonę śluzową pochwy, zapobiega grzybicy pochwy, leczy złuszczenie obrączkowate skóry, zatrzymuje łysienie plackowate. Przynosi wyraźną ulgę w paradontozie. Wspomaga leczenie chorób białka oka, proszę Państwa, no, rewelacja całkowita. Poprawia krążenie żylne i tętnicze. Łagodzi objawowo bóle kręgosłupa i korzonkowe. Pomaga w regeneracji stawów i kręgosłupa. Zatrzymuje katar lepiej od kropli. Jest rewelacją na odmrożenia. Reguluje nadpotliwość. Jak wiecie Państwo, wielu ludzi ma z tym problemy. Jest najlepszym na świecie balsamem po goleniu i depilacji. Jest rewelacją po wszelkich operacjach plastycznych. Doskonale przywraca skórze stan właściwy po peelingach inwazyjnych.
Wyraźnie pomaga w leczeniu nadciśnienia i wielu innych dolegliwości. Jednakże, proszę pamiętać, kolagen naturalny nie jest lekarstwem. Może jedynie być traktowany jako wspomagacz w leczeniu wielu stanów chorobowych. Traktowany jednak profilaktycznie zapobiegnie na pewno wielu wyżej wymienionym dolegliwościom. Dlatego jest prawdziwym eliksirem młodości. I tutaj zakończę swoją prezentację produktową i zapraszam Państwa do prezentacji biznesu, jaki proponuje firma Colway swoim współpracownikom. Bardzo dziękuję za uwagę.